Minister GAWKOWSKI delikatnie, z wyważeniem, z inteligencją i z klasą, a nie z kastetem i kijem baseballowym jak zwykły kibol na ustawce, zaapelował do Karola Nawrockiego, aby ten podpisał ustawę, która może ochronić nasze nieletnie dzieci przed złym wpływem nie tylko social mediów, ale także propagandy, hejtu, siania nienawiści, jak i tego, co właśnie odwala Grok, czyli model A I dostarczany przez Twittera należące, przepraszam, przez Xa należącego do wielkiego orędownika prawicowej kultury prorodzinnej Elona Muska. Minister GAWKOWSKI powiedział wyraźnie, to co dzisiaj może Grok zrobić z dzieckiem, z kobietą, z politykiem, czyli dosłownie przerobić każde zdjęcie tak, że nagle jesteś nago, ewentualnie w skąpym bikini, to jest nic innego jak przekroczenie granicy wolności. Wolność słowa, jasne, jest istotna, ale łamanie prawa ma też swoje wymierne elementy. I jeżeli minister GAWKOWSKI mówi wyraźnie, a jest ministrem cyfryzacji, więc teoretycznie powinien wiedzieć, co mówi, że ustawa blokująca takie rzeczy leży na biurku Nawrockiego, to Karol Nawrocki zamiast kastetu powinien wziąć długopis, ewentualnie pióro po Andrzeju Dudzie i podpisać taką ustawę. No chyba że Karol, mimo że jest uznawany za kibola narodowego, nie ma na tyle wielkich cojones, żeby przeciwstawić się Elonowi Muskowi, a tym samym Donaldowi Trumpowi. Ja tylko przypomnę, panie Karolu, pan ma nieletnie dzieci i pana dzieci też mogą paść ofiarami przeróbek przez Groka. Naprawdę tego pan sobie życzy dla nich, jak i dla kilku milionów innych małych dzieci w Polsce? Ja osobiście mówię wyraźnie, granica A I przez Groka została przekroczona drugi raz w ciągu ostatnich dwunastu miesięcy.